Cześć, witamy was serdecznie, z tej strony mówi pan Żółtko.
I Łabędź.
Yy, kontynuujemy dalszą grę w Kunio, Riki Kunio.
Tak. Eee,
Yy, I znajdujemy się, nie wiem, przy piątej walce.
coś takiego. Chyba cztery były w zeszłym odcinku.
Nie. Tak, cztery wygrane mamy na koncie.
Zresztą pojdźcie sobie.
No, wystarczy spojrzeć.
Tak.
Nagrywamy bezpośrednio po części pierwszej.
Zgadza się. Znowu jajnik.
Nie wiem, czy chyba z każdym walczyliśmy.
Nie, no gdzie? Jest łącznie z nami jest osiem drużyn, a to jest nasza piąta walka, tak? To... A ci się powtórzyli.
No właśnie, to tak skromnie.
Więc no jeszcze sporo drużyn nie widzieliśmy.
Wiesz, może nam tak dobrze szło tylko dlatego, że to początkowa faza.
Kurde. Może.
Później, później może być o wiele, wiele trudniej.
Idź, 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 idź. A kurde. Chciałem dziada strącić tam. Ła! Karamba.
<laughs> O, kurde, ale mnie przerzucił. No, dawaj, dawaj.
A!
Wow!
Mhm.
No, tam grzyb jest.
Trudno, niech sobie będzie. Cześć. No.
Tylko czekaj, o dobra, teraz.
No, tylko że...
Wow!
Wow, co to było? Ła!
Tak będziemy kombinować.
No, ja pierdzielę, jaka menda. O, zginąłem.
No, jakbyśmy się bardziej skupili na przeciwniku, to jeszcze byś żył.
Tak, tak.
O.
O.
Hmm?
Are they good? I can't tell if they are strong. It doesn't matter, we can beat anyone.
Hmm.
Yeah.
Okej. No właśnie ich się obawiamy, bo to będzie pojedynek w finałowej bitwie.
Aha.
No.
A te poziomy to nie były zależne od tych, od yy, kombosów? Robienia? Jakoś?
Nie wiem.
No żeż ty.
Aha.
Ależ łomot będzie. No żeż ty.
Masz.
Ożeż ty. No ja dostaję zdrowy łomot. Na razie.
No chłopie, no jejku, co on robi? Daj mi się podnieść. O, no.
Nie ma letko, nie ma letko.
No nie walka, fair play.
<laughs> Ożeż ty.
Dawaj. Dawaj, dawaj, podnieś. <laughs> Iś kółko zrobił.
Kurde, a tu się...
<laughs>
A bo tu się da odbić od bandy.
Oj, no dobrze by wyszło.
No. Ożeż ty.
Dobra.
Ty patrz. <laughs> Ledwo przeżyłem.
Co? Mm.
Chyba na ostatnim punkcie życia.
Na jednego hita byłeś.
No. A nie ma tak. Nie ma, te...
Mm-mm.
nie ma takiego bicia.
No.
<laughs> Znowu chwiejnik.
<laughs> Te dwa razy, co, co mają na koncie te dwie przegrane, to z nami.
Jakoś tak.
To twoje ulubione pole.
Tak. What? Czy ja tego pola nie lubię, bo często jak ja kogoś odbiję w ten, w tą ścianę, to potem nie zdążam zejść mu z drogi, jak on leci z powrotem, nie? Już sparaliż-, ten, sparaliżowany, nie?
Mhm.
I sam obrywam przez to. No, żeż ty...
No ej.
Chodź tu. Ależ mi wycisk daje, no kurde, co za...
Leć. Ała.
No właśnie.
Wow. Full życie. Kombo? Nie zdążymy. Ech.
No musiałem go rozwalić.
No, ja rozumiem. Taki był cel gry.
Tak.
<laughs> Cel pojedynku. No i znowu.
No dobra, to była druga walka. Znowu Riki Kunio, dawaj.
To chyba nam nie losuje jakoś przeciwników, bo to...
Nie, bo to jest tak, że przegrany spada do w tabeli niżej, a wygrany idzie wyżej, nie? Jak myśmy teraz y, wygrywali, to my jesteśmy na samej górze, więc już wyżej iść nie możemy. A ci się zamieniają, nie? Ze sobą.
No tak. Zgadza się.
Nie mogąc walczyć przeciwko sobie. Bo jak jedni wchodzą do nas, to, to w tym momencie drudzy akurat odpadali, nie? Ożeż ty. Co on robi? A, bo tu się tak da.
Wow.
Ożeż ty. No. Dwóch na jednego, to nie fair.
No zrobimy to combo, czy nie?
Oj, chyba nie. <laughs>
Spadł. <laughs> No i znowu nie wyszło. No i ty znowu ledwo przeżyłeś.
Ale przeżyłem.
No, to się liczy.
Tak.
Że wytrwałeś do końca. Mm, mm, mm. No.
Jajnik. Och, osiem wygranych, zero przegranych. Boże, miny. Trzeba pamiętać o tym. Chodź tu.
No, czemu on nie wdepnie w tą minę, no? Ej, ała. <laughs> No. Kurde.
O, ty.
<laughs>
A!
Ale prawie. No.
A!
Wow!
O!
<laughs> Zabiło mnie to.
Dobra. No.
<laughs> Ale udane, no niespodzianka, no takiego czegoś jeszcze nie było.
No. No, chodź tu, kurde. Poprzedniego rozwaliłem, ciebie też dokończę.
No, mam nadzieję. Jest.
Ech. A tamtego to do ściany przygwoździłem, to jak już go zacząłem układać, tak cały zszedł.
Tak od początku?
No. Znaczy tam na początku trochę tam się z nim ganiałem, ale jak już go tam złapałem, to już...
O. Nowy teren.
No.
Zdradliwy może się okazać.
Nie lubię na takich taśmociągach, czy właśnie na takich wodospadach walczyć. Na jakimś stabilnym terenie.
No! No.
Znacznie lepiej.
Znaczy to się da wykorzystać, nie? Tylko jeszcze trzeba umieć.
<laughs> No pewnie. O, haha. Weź wykonaj na takim terenie kombos.
No.
Szkoda, że tu nie można korzystać z jakichś przedmiotów dodatkowych, typu broń, nie? Jakieś skrzynki.
No, z czego ty wymagasz od gry na, na N E S-a, no?
No, ale na przykład w chodzonej bijatyce z kuniem to masz takie rzeczy.
No niby masz, no niby masz.
No widzisz. To przecież to nie byłaby żadna nowość. W, koszy-, w koszykówce też możesz takie przedmioty używać, takich przedmiotów.
Ale i tak masz, wiesz, tyle stylów walki, nie?
No tak, no wiadomo. Nie ma jednego, to jest drugie.
No. To w dzisiejszych grach nie, nie zawsze takie bajery są. Ty chcesz tutaj... O, zginąłem. Nie, a to któryś z nich zginął.
No.
Riki zginął. No nie, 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 nie! <laughs> Nie.
Dobra. Aj! Dzięki.
Oho, zginąłeś.
Ty zginąłeś.
Ja zginąłem. A ja zginąłem. Kurde, ciężko się rozróżnić, no.
Ach. Uff.
Założę się, że sporo oberwałem, <laughs> dlatego że myliłem się, który z nas jest który.
Uff. Ciężka walka. Roz...
Daj spokój, z pełnym życiem skończyłeś. <laughs>
Mhm.
Szpanerzy.
No dobra.
No, to chyba...
To chyba było na tyle w tym odcinku.
Tak, piętnaście minut akurat tak.
Tak, trochę dłużej niż poprzednim.
Tak, no.
Także na razie.
Trzymajcie się, heja.
Cześć.